Cześć, tu Oskar. I już w tę sobotę rozpocznie się wielkie wydarzenie, które będzie koniec sezonu drugiego, rozdziału trzeciego i wprowadzi do nowego sezonu i potoczą się dalsze losy fabuły tego rozdziału. W tym odcinku przedstawię wam, co może się wydarzyć na wielkim wydarzeniu w Fortnite. Ale mam teraz ofertę wymiany. Losowa emotka za łapkę w górę na ry. Uwaga. 3, 4. O. Okej. Do wczoraj pojawił się filmik, który potwierdza event sezonu drugiego rozdziału trzeciego. Jak sami widzicie, mamy tutaj cztery postacie, które będą sterować losową częścią robota. Jak sami widzicie, każdy, kto steruje swoją częścią. I jak widzicie, wielki event pojawi się jutro, czyli w sobotę od godzinie 22. Radzę wam wejść na event przed 22, na przykład o 20 czy o 19. A teraz wam pokażę wam to, opowiem wam teraz, co może się wydarzyć na evencie. Jak już wiecie, event się rozpocznie na lodowym księżycu bazie Paradygmant. I już w lobby widzimy tą bazę i naszego nowego mecha, który jest teraz ulepszony i ma nowy styl. Nawet pojawił się w ekipie Fortnite. Jak widzicie, w sklepie z przedmiotami pojawiły się dwa skiny, dwa skiny się pojawiły w sklepie z dwoma stylami, które dwa skiny tych pilotów w każdej części mecha. Jak wiecie, jeszcze w sklepie pojawiła się nowa emotka i plecak. Tak jest, nowa emotka i plecak Pacmana.
No. Twórcy gry chyba postanowili współpracę z Pac-Manem. No, przyznacie, że to jest dość śmieszne. Jak sami widzicie, mech ma ten styl siódemki i dodano mu nowe ramię, które troszeczkę nawiązuje do rakiet, które były w sezonie czwartym rozdziału pierwszego i w sezonie 10 rozdziału pierwszego i jak sami jeszcze wiecie, w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego. No, sami przyznaj. No. Reszta nic się nie zmieniła, ale jak wiecie, ten mech w porównaniu do tamtego ma tajną broń. W piersi ma ogromny laser, który będzie miał kształt serca. I to będzie chyba nawiązywało do tej rzeczy z sezonu czwartego rozdziału drugiego, jak Iron Man tak strzela laserem z piersi. Jak sami widzicie, machina zagłady ma już 9 kresek i brakuje jeszcze jednej, ale tam na górze jeszcze ich jest tam kilka, ale ich nie liczymy na razie ten. No ale czasami te machina zagłady wypuszcza potężne impulsy energii i w tym sezonie na tym evencie posłuży inaczej niż ta poprzednia. Nie ta, no posłuży inaczej niż ta z sezonu drugiego, rozdziału drugiego. Na evencie może się jeszcze pojawi Geno i może dowiemy się, kim tak naprawdę jest szablozębny łowca, szablozębny mistrz łowów. I może na evencie pojawi się cała siódemka. Tak czy siak, w skrócie, powstrzymamy urojony reżim, jednak to nie jest szczęśliwe zakończenie. Po pierwsze, wiemy, że machina zagłady jest zdolna do zniszczenia całej wyspy i to może być początek zniszczenia całej wyspy, całej pętli. I popatrzcie, jak zadziała machina zagłady.
Wygląda na to, że machina zagłady weźmie całą energię punktu zerowego i uwolni wielką. Ale to nie wszystko. Bo jeszcze początek do nas mówi, że
Wszystko, co było w pętli, przepadło. Ot tak. Nie będę patrzeć na koniec kolejnego świata. Zwyciężymy.
tak jest. Jak sami widzieliście, machina zagłady zniszczy wszystko. A po drugie, mam złe wieści, mam złe teorię na temat punktu zerowego. Jak sami wiecie, w poprzednim rozdziale punkt zerowy znajdował się na środku mapy, a na środku tej obecnej mapy jest zderzacz, tylko bardziej się znajduje po lewej stronie, ale w poprzednim rozdziale machina zagłady Midasa była zasilana przez energię burzy, a w tym rozdziale zderzacz będzie zasilany przez energię punktu zerowego, jak sami widzicie. Ale tym razem ta machina zagłady nie będzie działać do powstrzymania burzy, tylko do zniszczenia siódemki oraz pętli. Tutaj już widzimy, jak to się wszystko rozegra. Widzimy tutaj na środku mecha i widzimy ten lodowy księżyc po lewej i naszą wyspę po prawej, ale coś mi się tutaj nie zgadza. Tu już widzimy nasz świat, ale tutaj według mnie coś się nie zgadza. Widzimy jeszcze punkcik, który tutaj widzimy do pętli, wskazuje wyspę rozdziału drugiego, a nie trzeciego, bo widzimy tutaj na górze wysoką górę, taką samą jak ta w rozdziale drugim, która należała do urojonego reżimu, i widzimy tą płaszczystą górę po lewej na dole, która jest na okładce rozdziału trzeciego. Więc wiemy, że wejdziemy do pętli, ale od wyspy rozdziału drugiego. Jak sami widzicie, tutaj widzimy nadpunkcik, który jest punktem zerowym. I według mnie tak jest. Urojony reżim cały czas był na tej drugiej wyspie rozdziału drugiego i przewiercił się do nas, jak wiecie, wiertłami. Ale nadal nie mogę pojąć, skąd się wzięły sterowce. No, podczas wiercenia się pod ziemią musieli natrafić na punkt zerowy, czyli na most, jeszcze na mostek. I po prostu podłączyli punkt zerowy do obecnej machiny zagłady. No jeszcze twórcy gry zrobili taki błąd, bo tutaj widać, jakby wykrzywione wieże były no niewidziane, takie jakby były nowe wykrzywione wieże. Ale ja myślę, że je mieli powód, bo wykrzywione, jak wiecie, wykrzywione wieże zostały zniszczone. No popatrzcie tylko, wszystko zostało doszczętnie zniszczone. I myślę, i skoro jeszcze nie zostało odbudowane, to myślę, że w sezonie trzecim zostanie to odbudowane. Ale teraz pogadajmy o czymś bardziej poważnym. Jak sami wiecie, każde działania z punktem zerowym dzieją się katastrofalnie. No, to każdy sezon dzieje się jakaś katastrofa. W sezonie 10 rozdziału pierwszego wybuch czarnej dziury. W sezonie 10 rozdziału pierwszego wybuch przybawił do nas Galactusa, a event z sezonu 5 rozdziału drugiego przybawił do nas kosmitów z ostatniej rzeczywistości. Ale nie zapominajcie o jednym. Po wydarzeniu pojawił się licznik, czyli odliczanie do nowego sezonu. Taki sam był. Pamiętacie sezon czwarty rozdziału drugiego i sezon siódmy rozdziału drugiego? Sami popatrzcie. Tak to będzie wyglądało. Czyli to tak będzie wyglądało. Ale pamiętajcie o jednym. Robiąc to, jak urojony reżim użyje tej machiny zagłady podczas eventu, może być to ryzykowne. Wiedzcie, że jak machina zagłady zadziała i coś się stanie, to otworzy portal do innego świata. Kto wie, może na przykład do Star Wars. Tak. Podejrzewam, że w sezonie trzecim rozdziału trzeciego powrócą Star Warsy, ale nie liczcie na to. Na pewno takiego karnetu bojowego nie będzie, no.
Bo, no powiedzcie, no widzimy, że w nagrodach dodatkowych widzimy tam postać, która już była w grze, tą po lewej, więc są nikłe szanse na to, że taki karnet bojowy będzie w trzecim sezonie. Ale teraz powiedzmy, co wiemy. Wejdziemy na event, jak no wiecie jak. O tak wejdziemy na event, który jest w kosmosie. Potem będziemy lecieć na nasz świat do pętli. I najpierw lecimy na rozdział drugi, na wyspę rozdziału drugiego i tam zaatakujemy. Potem spróbujemy się, potem będziemy musieli spróbować przedostać się na tą drugą stronę. Ale pamiętajcie o jednym, jeśli nawet wygramy, to i tak przegramy, bo jak wiecie, machina zagłady zniszczy wszystko. O tak. Już nawet wiemy, jak wygląda okładka sezonu trzeciego rozdziału trzeciego. No powiem, że twórcy postarali się nad grafika jest lepsza od tych poprzednich. No tutaj tak możemy zobaczyć całą mapę, cały świat Fortnite i po prawej górnej stronie widzimy, może to był ten księżyc, bo taki sam był na tle wczytywania, no na tle ostatniej rzeczywistości, ale i tak. No, może być to ten księżyc, albo może być to inny księżyc. To tyle. Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak według was potoczy się te wydarzenie. I widzimy się na evencie. I pamiętajcie o jednym.
Nie życzę dobrego dnia. Życzę świetnego dnia.